Studio Prime'u. Wejdziesz na żywo, jak cię wywołają.
Dobra.
Super, dzięki.
Kakalec wpłacił dwa złote.
Jaka była kolejka do tej rehabilitacji?
Ej, weź sprawdź mecz Portugalia-Islandia.
Ja rehabilitację sobie opłaciłem sam.
E, tak, ale mówiłeś, że też chodziłeś potem państwowo. Ile musiałeś czekać na tą rehabilitację?
Miesiąc czasu.
E, państwowo, tak?
Tak.
No więc e, myślisz, że z czego to wynika?
A dlatego, że ustawiłem miesiąc czasu, bo miałem inne, inną prywatną rehabilitację.
E, myślisz, że z czego wynikają kolejki do lekarzy?
Dobra, panowie, zostawmy N F Z, N F Z może na chwilę
Nie no, bo są za niskie składki zdrowotne i podatki. Jakby były większe, to nie byłoby tych kolejek, byłoby więcej lekarzy.
w spokoju. Mamy telefon od widza, także słucham. Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, cześć.
Witam.
Jak masz na imię, skąd do nas dzwonisz?
Krecik Robalini, y, były pogromca Michała Bagietsona.
<laughs>
Strony jakiś.
Jakiś troll. A do kogo masz pytanie?
Nie, to nie jest troll, to jestem poważny, ja przecież wygrałem z nim.
To Robalini przecież.
No tak.
A do kogo masz pytanie?
No, do Michała Bagietsona.
Słuchamy.
To nie byłoby.
Y, pytanie brzmi tak, bo ja ogólnie mam taką nową pasję, że tam naoglądałem się tego E C P U i tak dalej i chciałem się Michała Bagietsona zapytać, czemu chciał się umówić z trzynastoletnim chłopcem. Halo?
Halo, jeszcze raz, jakbyś powtórzył, bo słabo było słychać.
Halo, halo, giry ci walą.
Chciałem się zapytać Michała Zgorzeleńczyka z Bagietsona, czemu chciał umówić się z trzynastoletnim chłopcem. Bo zrobiłem na niego taki wabik i po prostu odpisywał i tak dalej, był zainteresowany spotkaniem.
Słuchaj, wiesz co, to są bardzo, bardzo ciężkie pomówienia i jeżeli jest tych, tych słów pewien, to ja bym raczej tego tutaj nie wygłaszał.
No ale zadałem pytanie jemu.
No to ja odpowiem.
Ale to jest pytanie sugerujące, więc yy, przemyśl, czy chcesz to na pewno zadać. Albo zmienić ewentualnie.
To znaczy zadałem już.
Jak się do tego chcesz na...
Powiem tak, yy, ja nie piszę z żadnym chłopakiem, czy...
Ja to bym w ogóle na twoim miejscu nie odpowiadał, bo to jest bardzo słabe pytanie.
Ale to, to ja powiem, żeby, nie, żeby nie było też, że ja się boję jakichś pytań. Ja jedynie co to piszę z dziewczynami i tyle.
Bo to ewidentnie, ewidentnie są bzdury,
Ja wiem, że są bzdury. Eee,
mocno pytanie sugerujące.
on myśli po prostu, że błyszczy tymi tekstami, a zostawmy ten temat i tyle.
Ma, masz jeszcze jakieś pytanie, może trochę normalniejsze?
E, drugie pytanie takie, czy on ma świadomość tego, na jaką walkę się zgodził. I że jak, i że jak przegra, to każdy będzie go na jego transmisjach wyśmiewał, czyli będzie automatycznie wykluczo- wykluczony z transmitowania.
Czy masz świadomość?
I...
Życie jak w Madrycie. Ludzie są jak chorągiewki. Wygrywasz, jesteś chwalony.
Ale widziałem, że przejmujesz się tam byle jakimi komentarzami.
Przegrywasz, jesteś gnębiony. Ale co tam? Ja mam twardą łeb i przeżyję to. A ty co?
No, znaczy wątpię.
Namawiasz, namawiasz swoich widzów, żeby wchodzili do mnie na streamie i pisali, że z tobą przegrałem, a zostałeś zdominowany jak Mała kurewka.
Tak, zostałem zdominowany. Ty się chwaliłeś, że codziennie trenujesz, ja wyszłem prosto sprzed komputera na kebabach i tak dalej. I nie mogłeś sobie dać ze mną rady.
Jak nie, przecież ja musiałem cię kurde gonić po oktagonie.
No bo chciałem, bo chciałem, bo chciałem cię zmęczyć i co z tego?
Jak, jak yy, tego.
No i się zmęczyłem i dlatego...
No i mnie nie zmęczyłeś.
Ale zdajesz sobie sprawę, że gdybym się nie zmęczył, to byś nie wygrał tej walki. Bo bym cię tam poobalał kilka razy, bym na punkty wygrał i co, taki mądry jesteś? Ale na szczęście teraz po kapeli zostanie ci tylko rewanż ze mną i tym razem już yy, nie wygrasz tego.
Nie.
I to wszystkie moje pytania. Bo, yy, Jaś Kapela, mam nadzieję, że go...
Powiem, powiem z Gamoniu, powiem ci tak.
No.
Wygrałem z tobą i się ode mnie odpierdol, temat zamknięty.
Gamoniem to ty jesteś, bo ty zamiast robić robotę z kafelkami na ulicy Kościuszkowskiej, to się upiłeś z kolegami. Człowieku, ty zamiast wziąłeś zapłatę za robotę i na ulicy Kościuszkowskiej w Środzie Wielkopolskiej zamiast robić z kolegami robotę, to po prostu się uchlałeś, człowieku, i tyle, i nic nie zrobiłeś.
Nie, nie, to najlepiej to jest tego, rozłączyć z jeba, bo to nie ma sensu, bo on same pomówienia robi.
No. Bo nie wiesz po prostu co odpowiadać, bo ja bardzo dużo rzeczy wiem o tobie i tyle. Widać przecież, jak się zestresowałeś.
Że ja od jego
Dobra.
Dobra, dziękujemy ci bardzo za telefon, bo nie
walki e, nie patrzę.
Dobra, na razie.
dziękujemy. Prosimy z konkretnymi pytaniami dzwonić. Słuchajcie.
No. I dostał pytania frajer i się z- zatkał. O.